Dzień dobry widzowie, dzisiaj będzie odcinek z jednego bloku, więc bardzo was na niego zapraszam. A ja zaczynamy kopać właśnie nasze pierwsze bloki. Drewno pierwsze. O, mamy skrzynkę. Cześć, witajcie, z tej strony Michał, a dzisiaj robimy challenge, karciany challenge w Fortnite. Dzisiaj będę miał gościa, który dowiecie się później, ale i też wam potem wytłumaczę, o co chodzi, ale teraz wejdźmy do Fortnite'a i odbierzmy nową ekipę Fortnite. Cześć, witajcie, z tej strony Michał, a dzisiaj robimy tylko młot uderzeniowy challenge. Mam nadzieję, że będzie mnie lepiej dzisiaj słychać i ogólnie przepraszam was, że tak długo nie nagrywałam, bo po prostu nie miałam czasu. No a tak, lecimy.